Hejka. Coś się zepsuło i nie było mnie słychać. Pozdro, Robert. Dawno nie przemawiałem, a jest parę temacików, jak zwykle. Jak nic nie mam, to nie nagrywam bzdetów, a jak coś jest i to poważnego, to trzeba kilka słów powiedzieć. Słuchajcie, na początku powiem, o czym będzie gadka. Jak komuś to do niczego niepotrzebne, to może sobie od razu przełączyć, wyłączyć, wejść na inny kanał, jakiś bardziej rozrywkowy, porobić coś ciekawszego. Krótko o tym, co ostatnio na wyjeździe było. Tam półtora tygodnia temu byliśmy, a wiecie, że ja nie wrzucam relacji od razu na gorąco, czasem z opóźnieniem, bo życie jest inne rzeczy do roboty, dużo ciekawszych spraw niż latanie po placach a to jest tylko dodatek, jedna rzecz, jakaś tam z wielu. I tak, będzie o tym, o ważnym temacie, jakim są wyjazdy w tym momencie teraz odnośnie walki wszędzie w okolicznych krajach z koronawirusem. O tym, czy można, czy bezpiecznie, co ja o tym sądzę. Więc tak, wyjazd ostatni, jak każdy, był normalny, niczym się nie różnił od innych. Ciężko było coś fajnego znaleźć, no ale myślę, że chłopaki są zadowoleni, no z tego co mówili, są zadowoleni z tego co kupili. Też szukali czego innego, co innego znaleźli. To tak nieraz jest, że ktoś szuka Audi, a kupuje Hyundai'a. Co akurat wydaje mi się nie było złą decyzją, bo sam bym wolał Hyundai'a i 30 z 17 roku sobie kupić fajnego, fajnie wyposażonego i fajne, świeżutkie i rocznikowo, i jakościowo, i technicznie auto. Za te same pieniądze pewnie Audiczka by była 5 lat starsza. No i co za tym idzie, zużyta czy zniszczona bardziej, no wiadomo, tak. Można kupić nieraz bardzo ładne auto i 15-letnie, no ale to jest zawsze to jakiś tam rocznik, a czasem ktoś ma kryterium, że chce sobie odmłodzić auto, a nie brnąć znów w stary rocznik, który ma teraz. Także to wszystko zależy od podejścia człowieka. Na końcu jak zwykle wrzucę parę zdjęć tego, co było kupione, tego, co było ciekawe. Jakoś specjalnie tam tych filmików dużo nie ma, zresztą znacie sposób, w jaki ja działam i na razie nie zamierzam go zmieniać. Jak komuś to nie pasuje, no to mówię, kanałów jest mnóstwo.
Słuchajcie, kupiliśmy Oktawkę, 2007 rok w nawce, a fajna osiemnastka chyba w środku, w bagażniku była auto na zimie, osiemnastka w środku. Kasa była dobra za tą Oktawkę, trochę trzeba serca w nią włożyć, bo była troszkę zapuszczona. Nic nie było zniszczone, ani pościerane, tylko zwyczajnie ktoś zapuścił auto, ale no nie były złe pieniądze. Chłopak sobie kupił ten samochód z małą przygodą, ale doleciał, bo tam troszkę zaczął wstawiać po drodze z Niemiec i się auto w tryb awaryjny wskoczyło, jak tam mówi, że delikatnie 1.8, 1.9 na liczniku było widać i później nagle tryb awaryjny się pojawił, ale po wyłączeniu, włączeniu wszystko wróciło do normy, że nie było jakiejś tragedii. Reszta wszystko bez przeszkód wróciło. Fajną Meriwę żeśmy kupili, też tam będzie. Oczywiście nie mówię wam za ile, bo nie mam zielonego pojęcia, czy te auta będą odsprzedane, czy nie będą odsprzedane. Zawsze wychodzę z założenia, że być może ktoś to będzie sprzedawał. Pieniądze moim zdaniem były dane dobre, bo też trzeba patrzeć, jaki jest stan tego auta i jaki jest przebieg tego auta. Adekwatna musi być do tego wszystkiego cena. Także tak to wyglądało. Dużo było też jeszcze ciekawych samochodów, ale no mówię, nie wszystkich wszystko interesowało. O tym akurat nie ma co się rozwodzić. Słuchajcie, teraz problem wyjazdów teraz w tym momencie. Mam zaplanowany wyjazd 24, jak zwykle, no na początku każdego miesiąca, czyli początek kwietnia, później przed świętami jakoś początek i po świętach też miałem zaplanowane i nadal mam, ale teraz tak, na 24 tam ktoś jest zapisany, jeżeli ktoś by chciał, to oczywiście się może zapisać, tylko że uprzedzam od razu, że będę obserwował, co się dzieje i jeżeli nie zmieni się nic i nadal będą zachorowania odnotowane w Niemczech rosły, no to ja niestety rezygnuję z wyjazdu. Powiem Wam tak, to nie chodzi o to, czy ktoś się boi, nie boi. Chodzi o rozsądek, zdrowy rozsądek, o to, że pieniądze nie są najważniejsze. Nie warto być zwykłą złotówą i ryzykować czy swojego zdrowia, zdrowia własnej rodziny, zdrowia własnych bliskich, przyjaciół, kolegów, zdrowia jakichś obcych ludzi tylko dlatego, że jakieś pieniądze. To jest kompletnie niewarte tego. Jeżeli te przypadki zachorowań będą zahamowane, czyli na przykład na obecną chwilę, z tego co patrzyłem, w Niemczech jest około 2700 zachorowań, a jeszcze tydzień temu było 1000 chyba 400, czyli 1000 w tydzień, a tak naprawdę nie wiadomo, bo jeszcze ci ludzie się nie pozgłaszali, być może co mieli z tym kontakt, Czas inkubacji tej choroby, jak mówią, nawet może być do 14 dni, więc trzeba poczekać. U niektórych może też bezobjawowo to przejść, tak jak z tego co mówią. Tak naprawdę można dokładnej liczby nie znać zarażonych. Może ktoś nie mieć objaw, a jednocześnie zarażać. Bo może tego wirusa mieć, może nie zgłosić się nigdzie do nikogo i chodzić po sklepach, chodzić po stacjach, chodzić po barach i kogoś zwyczajnie zarazić. I jak to z każdą grypą czy z wirusem. Wy możecie mieć grypę i przechodzić ją bezobjawowo, ale na przykład ja złapię to od kogoś, kto to przechodzi bezobjawowo i u mnie objawy wystąpią. No tak to działa niestety w przypadku wirusów, a z tego co mówią, ja nie będę udawał znawcy wirusologa, no ale z tego co mówią, działa to jak zwykła grypa i o tyle jest to bardziej niebezpieczne, że przenosi się dużo, dużo szybciej i dlatego to tak się rozprzestrzeniło. Czemu w Niemczech jest dużo zachorowań? No bo dużo Niemców podróżuje i założę się, że na jednego Polaka we Włoszech było 20 czy 30 Niemców i stąd dlatego u nich jest taka duża, duża ta liczba tych zachorowań. U nas jest mniejsza, bo właśnie dlatego, że ludzi mniej podróżuje. To, że akurat teraz są pozamykane te ośrodki kulturalne, szkoły, przedszkola, żłobki na jakieś 2 tygodnie, to dobrze, bo być może to się zahamuje. Aczkolwiek panika, jaka rozsiana została w mediach, przerażała mnie nie ze względu na wirusa, tylko ze względu na to, co ci ludzie tam mówili, na panikę jaką siali. No, a w przeciągu 2 dni wszystko ze sklepów zniknęło praktycznie. I to akurat była przesada, ale dobra. Oleju do głowy się nikomu nie naleje na siłę, każdy ma swój rozum. Mimo wszystko, ostrożnym być trzeba. I słuchajcie, jak na przykład jest na placach, powiem wam tak. Jak byłem 2 tygodnie temu, to już zauważyłem sam, że też uważali na to, jak się i z kim witają, podchodzili dość nieufnie do tego, zawsze tam nie było problemu z piąteczką, a teraz tylko było, w niektórych przypadkach się normalnie witaliśmy, ale niektórzy z skinieniem głowy, czy jakimś tam żółwikiem, czy hello, no bo zwyczajnie wiecie co, no też się boją, jest tych zachorowań tam dużo, każdy ma rodzinę. To, że ktoś jest silnym, zdrowym facetem i ma to w dupie, bo nawet jak złapie coś, to mówi sobie, a tam mi to nic nie zrobi. Ale każdy ma gdzieś w domu bliską osobę, która jest w starszym, podeszłym wieku i z kolei kontakt z taką osobą może jej zwyczajnie wyrządzić krzywdę. Także nie można tego bagatelizować i śmiać się z tego. Ja podchodzę do tego sceptycznie, nie sieję paniki. Właśnie uważam, że sianie paniki nie jest zdrowe. Zwyczajnie trzeba zdrowy rozsądek zachować, obserwować sytuację. Jeżeli sytuacja będzie na tyle dobra i mówię, zostanie to zahamowane, nie widzę powodu, żeby nie jechać, bo na placu ma się kontakt naprawdę z niewielką ilością osób. Praktycznie jeżeli wchodzimy na plac i nie interesuje nas jakieś auto, to nie ma potrzeby mieć kontaktu z nikim.
Nie trzeba tak naprawdę korzystać tam ze sklepów, z niczego. No jedynie no ten hotel, no ale do hotelu można jechać i też nie ma się kontaktu tak naprawdę z nikim. Po drugie myślę, że oni tam też osoby, które się źle czują, w jakiś sposób są izolowane. No. Ale mówię, wszystko zależy od tego, wyjazdy przez najbliższe tygodnie zależą od tego, jak się będzie sytuacja przedstawiała, czy tych zachorowań będzie coraz więcej, czy będą zahamowane. Jeżeli ta liczba będzie zahamowana, a cały czas to obserwuję i też mam kontakt tam z osobami, które jeżdżą i z osobami, które tam na placach pracują, to zwyczajnie no, zdecyduję się i będę jeździł tak jak zawsze, no bo to jest też coś, czym się zajmuję, z czego mam pieniądze, ale nie będę jeździł na siłę i nie będę przekonywał na siłę nikogo, że nie ma w ogóle problemu, bo to też głupota. I sprowadzanie tego tylko do zarabiania pieniędzy albo wmawianie, że nie ma żadnego problemu, żeby latać, no jest nie na miejscu. Ktoś, kto tak robi, kto będzie tak robił, jeżeli te zachorowania będą rosły w dalszym ciągu w tempie zastraszającym, to powiem tak, ktoś, kto mimo wszystko będzie namawiał ludzi na wyjazdy i wmawiał im, że nie ma problemu, to jest zwykła pazerna złotówa i tyle. Ja na przykład znam osoby, które na granicy przechodziły kontrolę. I teraz wam powiem tak, gdyby się okazało, że macie zwykłe przeziębienie, nie żadnego koronawirusa, jest okres teraz grypowy, taki styk wiosny, zimy z wiosną, wiadomo, że to jest okres taki grypowy i może się okazać, że macie zwykłe przeziębienie, zwykły stan podgorączkowy. Na takiej granicy zmierzą wam tą gorączkę. Uwierzcie mi, nie ma przelewek w Niemczech. W Niemczech nie ma przelewek, z relacji znajomych to wiem, bo boją się strasznie, bo tak duża liczba zachorowań jest z dnia na dzień kilkaset nowych przypadków, więc oni się nie pierdzielą. Jeżeli stwierdzą u kogoś jakiś tam podwyższoną temperaturę, nie przepuszczą was zwyczajnie. Zostaniecie na kwarantannie i tyle. To, że nie wszystkich kontrolują, nie każdy samochód, bo nie ma takiej możliwości. Ale podejrzewam, że jak jeszcze rozprzestrzeni się to bardziej, czyli te zachorowania jeszcze wzrosną do kilku tysięcy, to będą kontrolować i każdy samochód. Tak myślę i myślę, że tak będzie, bo to no, zdrowy rozsądek jak najbardziej, siać propagandy ani strachu też nie można, no ale też nie można sobie bagatelizować pewnych spraw. Czekajcie sekundkę, zaraz wrócę.
Siemka jeszcze. Chwilę mnie nie było. Kawkę jeszcze dokupiłem. Akurat na koronawirusa nie działa. Ale na przykład na hotelu jak jesteśmy, to z chłopakami czasem sobie takie syropy kupujemy wysokoprocentowe i tam zawsze przed snem na dobre spanie po 2-3 lówki takiego syropu i podobno działa na koronawirusa dobrze. Nie, żartuję oczywiście. Mówię, zdrowy rozsądek, obserwować wiadomości, to co się dzieje, nie poddawać się też panice, no bo trzeba żyć normalnie i pracować, ale tak, są pewne rzeczy, które trzeba zrobić, są pewne wyjazdy, których nie można odłożyć. No jeżeli ktoś pracuje, czy w służbach, czy pracuje w jakichś przewozach, w pociągach, w autokarach, no ma jakąś pracę do wykonania, musi to zrobić, tak? Ale są rzeczy, z których można zrezygnować. Wiecie, jeżeli macie ryzykować czymkolwiek, nawet w jakiś najmniejszy sposób, zdrowiem, bo auto jedziecie kupić, a możecie je kupić za miesiąc, czy półtora, czy dwa, nic się nie dzieje chyba, tak? To chyba ważniejsze jest zdrowie niż kupno samochodu. Tak samo ważniejsze jest zdrowie niż... Jak nie pojadę 2 miesiące i nie zarobię, nie wiem, kilku tysięcy złotych, to mi korona z głowy nie spadnie, tak? No, to chyba to jest lepsze. Także jeżeli ktoś będzie mimo pogarszającej się sytuacji dookoła, i to nie jest już taka sobie, słuchajcie, jest to uznane za pandemię, więc jakby nie było, u nas jeszcze tego dużo nie ma, ale w Niemczech jest naprawdę dużo, będzie jeszcze więcej, nawet w skrajnych przypadkach liczą, że kilkadziesiąt milionów może być zarażonych, z czego na przykład 70% może bezobjawowo to przychodzić, ale i tak te osoby mogą zarażać, zakażać, tak? Słuchajcie, na placu jest naprawdę, uważam, bezpiecznie. Kontakt jest tylko jak już to z jedną osobą, tylko że też tak do końca nie wiadomo, co ta osoba robi po południu, z kim się kontaktowała, gdzie była i z jakimi ludźmi ma kontakt. Że nie siedzi dzień i noc i 24 godziny na dobę nie siedzi na placu, tak? Słuchajcie, tak jak mówię, 24 jest zaplanowane, jeżeli będzie w drastyczny sposób liczba zachorowań rosła, oczywiście rezygnuję. Zresztą wielu moich znajomych, którzy się zajmują sprowadzaniem aut, zrezygnowało i nigdzie nie jeździ w tym okresie akurat, bo akurat nie są takimi złotówami, że muszą lecieć i ryzykować czymkolwiek. Nawet jeżeli nic by się miało nie stać, to ryzyko jakiekolwiek nie jest potrzebne, bo to nie jest najważniejsze. Bo to akurat wyjazd po samochód do Niemiec to jest rzecz, z której można zrezygnować. Słuchajcie, ja akurat dam sobie radę, bo jeżeli coś sprzedałem teraz i potrzebuję w działalność wrzucić Jakieś auto, ja sobie to auto kupię online, także nie ma żadnego problemu. I mówię, jak coś to po prostu bądźmy w kontakcie. Osobom, które były na 24 zapisane, jeszcze dzisiaj wyślę SK, jaka jest sytuacja, że po prostu będziemy obserwować sytuację, jak się będzie wszystko przedstawiało. Będzie ok, lecimy, bo ja te wyjazdy lubię, uwierzcie mi. Polubiłem te wyjazdy, jeździłem wiele lat, później nie jeździłem, kupowałem online. Teraz zacząłem jeździć jeszcze tu mówię, mam sporo znajomych, których poznałem dzięki YouTube'owi. Na przykład z Robertem się, z kolegą zakumplowałem i byliśmy ze sobą wiele razy i bardzo lubię te wyjazdy, także no też nie chciałbym rezygnować z tego. To nawet nie chodzi o pieniądze, po prostu lubię te wyjazdy. I myśl, że na przykład przez, nie wiem, miesiąc, dwa czy trzy nie będę mógł tyłka ruszyć z jakiegoś tam powodu, no nie jest dla mnie pocieszająca. Powiem szczerze, no ale są w życiu takie momenty, gdzie trzeba zrezygnować z pewnych rzeczy, nie przeliczać wszystkiego na pieniądze, nie być zwykłą złotówą i znów nie zakłamywać pewnych spraw, że jednak nic się tam nie dzieje, jest okej, słuchajcie, nie dzieje, bo dzieje, no nie można powiedzieć, że się nic nie dzieje. Oczywiście ta panika, która wybuchła i to wykupowanie ze sklepów mnie i raz, że śmieszy, dwa wkurza, irytuje mnie ta ludzka głupota, co nie zmienia faktu, że rozumiem powagę sytuacji i że pewne rzeczy, pewne ruchy czy zamknięcie tych placówek uważam za akurat za okej posunięcie, no bo w żaden inny sposób nie można powstrzymać rozprzestrzeniania się jakiegoś wirusa takiego przenoszonego drogą kropelkową, niż jak się tylko ludzie nie spotykają. I to jest gówno prawda, że musi być ścisk, autokar albo coś. Słuchajcie, jak spotkacie jedną osobę zarażoną i będziecie mieli z nią kontakt, to możecie przy jednym kontakcie w jednym pomieszczeniu się zarazić. Znaczy każdy głupi to wie. Nie mieliście nieraz w przypadku, że przyszedł ktoś chory do domu, jedna osoba i zaraziła grypą całą, całą rodzinę? A ktoś tam bredzi jakieś znów brednie z palca wyssane, że tylko w autokarach, w jakichś skupiskach w tym. No brednie normalnie z palca wyssane. Żeby tylko jakiegoś człowieczka na wyjazd nagabnąć jeszcze. No najlepiej bomby by leciały i jeszcze by jeździli, bo pieniądze z tego są. Wiecie, już to mówiłem nieraz, powtórzę kolejny. Są ludzie takiego pokroju, że dla pieniędzy diabłu w dupę głowę by włożyli. I jeszcze, i jeszcze, i jeszcze mówili, że bardzo fajnie było, bo parę groszy wpadło. Także tylko mówię, zdrowy rozsądek. Słuchajcie, zawsze mail jest pod filmem, macie jakieś pytania, będzie nowy temat, będzie nowy temat, będzie taki temat, jak się to wszystko już unormuje, wróci do normy, będzie nowy temat, że będę w stanie komuś pomóc, jak tam będę na miejscu.
siedział 2-3 dni, to będę w stanie komuś pomóc w taki sposób, że danej osobie, jak sobie znajdzie w okolicy, w której jestem, jedno, dwa auta, to jednej osobie oczywiście, czy dwóm podjadę i to auto obejrzę. To taki temat będzie. Bo jest taka możliwość, będę tam siedział 2-3 dni, będzie coraz dłuższy dzień, czasem to może być osoba prywatna, nie ma problemu, mogę podjechać i obejrzeć takie auto jak należy. Bo to trzeba też, na placu jest troszkę inaczej, a jak sobie po południu człowiek pojedzie i może przez godzinę naprawdę sporo zrobić. Słuchajcie, mail jest pod filmikiem, macie jakieś rozsądne pytania, piszcie. Co do wyjazdów też bądźmy w kontakcie, będzie sytuacja ok, tak, sytuacja będzie coraz gorsza, nie, i też apeluję, nie przekładajcie wszystko na zysk i nie ryzykujcie niepotrzebnie zwyczajnie i nie słuchajcie głupich ludzi. Pozdrowionka.